Cześć, JackSmith 3, odcinek 129. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Okej, no dalej czekamy na tego liściastego potworka, którego do dzisiaj nie pokonaliśmy. No właśnie, to jest taki grubasek, który tutaj jest elektryczny. To takiego grubaska jeszcze liściastego nie mamy pokonanego, nie? Tutaj bestiary, bestiary, bestiary. <clears throat> Bestie nasze i tutaj ten jeden jeszcze cały czas się przed nami chowa. Nie chce się dać pokonać. Cały czas brakują nam te części, nie? Mogę kupić jakąś? Może pola mogę kupić? Okej. Czyli nie mogę jeszcze za te broni się wziąć. Elektryka i ogień. No to elektryka, nie? W ostatnim odcinku bardzo nam dobrze poszło, nie robiąc żadnych broni specjalnych. Więc możemy w sumie dzisiaj też tak raczej bez broni specjalnych się <laughs> tutaj bawić. No, wtedy możemy jakby te części oszczędzać, nie? Na razie mamy dobre ustawienia tych przeciwników. Nie musimy ich mieć, znaczy na nich nie musimy mieć broni specjalnych. Można, ale nie trzeba. Przekupmy jakieś te właśnie takie, które są w zerowym stanie. Mam takie serduszko, dawno takiego nie widziałem. Kapsy, no chyba tylko kapsy zawsze są w dużej ilości. No nie kupię tych, nie? Czy tych brązów i ironów nie potrzebuję. Kryształ kupiłem, a reszty nie musimy kupować. Ogień. Oba tu tylko pasują. Oba tutaj tylko pasują. No. Widzicie, jak to jest, nie? Chcę się czymś innym zająć, a tutaj to pierwsze jednak ucieka. Good. Perfect. I perfect. Wydamy to jedno, ok. Jakby jeszcze dwa akcje się udało zrobić, to może mielibyśmy zaraz element. Do miecze to mogę jakikolwiek. Akurat ten pasuje, bo na dwa jest, więc kryształ.
To co, chyba tarczę jakąś specjalną zrobię. Znowu miecz. Tym razem złoto. Mógłbym w ogóle jakiegoś steela wykorzystać. Zobaczcie, że ja wszystkie tarcze mogę zrobić, nie? Bo kupiłem serduszko i nawet to mogę zrobić. Kamień elektryka. Okej, no zrobimy jedną specjalną, bo inaczej to nie mam nic na tarczach potrzebnego, a nie chcę brać tej środkowej, gdzie jest element już złoty, nie? Tam, gdzie jest złoty element, to będziemy brać te tarcze czy bronie, jak już nie będzie innych broni bez. <laughs> Nie? To jest tarcza. No tarcze to jednak robimy specjalne, widać. Żeby się przydało to, że no mam to. Tą możliwość. Gdzieś tu jest ten ogień, jest szczęście. O, tu jest ogień. Już robiłem to dwa razy. No dobra, no to weźmy to. Weźmy tą tarczę, będzie na ognistych i na... Poleciało za szybko. Na ognistych i na tamtych będą bronie. Okej, nawet zniekształcenia nie widać. Broń się nie zniekształciła. Jest to moje szybkie wylewanie. Okej, tu jak już jestem na mieczu, to sobie go ubijemy. Okej, chyba jakoś udało mi się to poprawić. Nie, tutaj damy. Może tą dziesiątkę. Nie, tutaj nie bierzemy już nic. Okej. Dobrze jest mieć ten miecz zmasterowany i tutaj tarcza duża. Tam był złoty. Myślałem, że się przechyliło, ale nie. To się może nawet wyprostowało na no, kapsik wyszedł great. Jeszcze z dwa aksy i będziemy mieli też aksy prawie na maksa. Zostanie nam jeden Road Axa potem będziemy robić, nie? Okej, malowanie tarczy na końcu, bo jest najszybsze.
Okej. Ogień i elektryka z tego. Żeby mi podczas robienia nic nie zaskoczyło, to już sobie teraz zrobimy tą tarczę. Czyli nic nie zaskoczyło. Chodziło mi o to, żeby się nie okazało, że broń jest niewylana. Jak zrobię. Chciałem tego uniknąć i uniknąłem. Jest na ogień. Nie mam już drugiej takiego logo. Jedno takie logo, już drugiego takiego nie ma. Teraz, gdzie to jest? A tu jest. Tarcze to ja nawet bez specjalnych mogę robić z dodatkiem jakichś elementów, bo mam tego sporo. Nawet na samej farbie mógłbym jechać, nie? No. Więc jak będzie do wyboru tarcza duża lub mała, okrągła, a nie będę miał potrzebnych elementów na nich, to mogę po prostu bez specjalnych broni brać części, bo tarcza ma swoje indywidualne części, nie? Zawsze ich jest dużo. To w ostatnie parę odcinków to tarczy nie było. Dzisiaj nie mieliśmy piki i nie mieliśmy mace'a z łukiem, o. Co najlepsze, teraz właśnie zauważyłem, że wszystkie bronie, jakie dzisiaj robiłem, to po dwa razy. Dwa miecze, dwa łuki, znaczy dwa aksy, dwa miecze i dwie tarcze. Oni to tutaj szybko ich zniszczą, nie? Z tego kryształu i z tego złota dobry damage wchodzi. Jak już lodowa kula leci, to ona nie musi być w oparciu o inne. <laughs> Chciał atakować, ale nie zdążył. Grubasek elektryczny, a jeszcze nie mamy liściastego grubaska. Grubasek elektryczny będzie następny. To jest ostatni ognisty i teraz jest czterech elektrycznych. Elektrykę mają wszystkie bronie. Oprócz tarczy. Znaczy wszystkie bronie mają plus 5 do elektryki, nie? Ale tylko tarcza nie ma wbudowanej elektryki. Ta na ogień. Tarcza na ogień to ma wbudowaną tą, nie? Życie. Ironowa tarcza zaraz zejdzie. Uwaga, schodzi. Okej, mieczyk mi się kruszy. Okej, szybko padł. Jak się na niego rzucili, to już go nie było. Tylko... Już poszedł miecz. A to jest ten miecz, o którym mówiłem, że się zaraz wywali, wykruszy. No okej, będzie może nieciekawie za chwilę. Już mi aks poszedł. Okej, trzeba było ich uleczyć. Uuu.
I co? Smok dał im radę. Smok dał im radę. No ale dalej nie ma tych części, które potrzebujemy, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To już chyba była nasza 11. porażka, nie? Cześć!